Pff, o matko, ale się najadłem w te święta. Trzeba by to spalić. Ojej, chyba się nie ruszę. Za dużo serniczka, za dużo jabłeczniczka, za dużo jajeczek. Nie, przesadziłem. Na szczęście nie jest tak źle. Witam wszystkich bardzo serdecznie po świętach. Wypoczęliście, mam nadzieję. Zregenerowaliście siły. I oczywiście mam nadzieję, że nie włożyliście kilogramów do siebie, a jeżeli włożyliście, to spróbujemy dzisiaj to wszystko spalić. Dzisiaj damy sobie po prostu wycisk do dzieła. Zaczynajmy. Dobra. To zaczynamy. Biegniemy sobie w miejscu. Dbamy o pracę nóg oczywiście, ale zobaczcie też na ręce. Ręce również pracują. Świetnie. I teraz słuchajcie, tak bardziej na koordynację spróbujemy. Czyli jedna noga do przodu, potem spotykają się na środku i druga noga do przodu. Hop, hop.
Świetnie. Napinamy sobie mięśnie brzucha, proste plecy, wyprostowane barki. I próbujemy przyspieszyć. I jeszcze szybciej.
Dobra, idę po wodę, bo nie wytrzymam. No dobra. Pozycja startowa jest na środku. Z jednej strony musi być krzesło, jak i z drugiej. Słuchajcie, próbujemy sobie jak najszybciej usiąść na krześle, wstać z krzesła, usiąść na drugim. Po dziesięć razy na stronę. Uwaga. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Dobra. Dalej jesteśmy na środku. Teraz spróbujemy krokiem odstawno-dostawnym jak najszybciej przemieścić się od jednej strony do drugiej. Uwaga. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Dobra, uwaga. Znowu jestem po środku. Będę raz ćwiczył przy jednym krześle, raz przy drugim. Cztery wyskoki i odbicia z jednej nogi, z tej nogi, która znajduje się na krześle. Uwaga, co jest ważne. Nie możemy stąpać na samym brzegu krzesła, tak? Ponieważ to krzesło, kiedy je w ten sposób potraktujemy, ono się przesunie lub wywróci. To jest niebezpieczne. Dlatego kładźmy całą stopę na krześle i wtedy się odbijamy. Raz, dwa, trzy, cztery. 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 No dobra, kochani, jesteśmy już troszeczkę zmęczeni, ale jedziemy dalej, bo tutaj trzeba spalać te pączusie, serniczki i inne tego typu. Słuchajcie, ćwiczenie dla kozaków, rzecz jasna, najlepsze. Nie ma e, nic lepszego na spalanie. Uwaga. Krokodylki. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Okej. Jedziemy dalej, słuchajcie. Znowu raz przy jednym krześle, raz przy drugim. Dwie pompeczki tu, dwie pompeczki tu. Uwaga. Dwa. Raz, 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 dwa. Ekstra. Kto nie ma siły, może odpocząć. Kto ma siłę? Ja nie mam, ale jedziemy dalej. Próbujemy teraz raz na jednym, raz na drugim krześle zrobić tym razem po trzy ugięcia ramion, ale tym razem w podporze tyłem. Uwaga. Raz, dwa, trzy. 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 I raz, i dwa, i trzy. I chwilę odpoczynku. No dobra, jesteśmy gotowi do następnego ćwiczenia. Słuchajcie, teraz wystarczy już tylko na jednym krześle. Próbujemy sobie wyskakiwać z jednej nogi, drugą wyprostowujemy w kolanie. Pokazuję. Uwaga. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć i dziesięć. Uwaga. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć i dziesięć. Uwaga, teraz to samo obunóż. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziesięć. No i dobra, słuchajcie, przestawiamy sobie troszeczkę krzesełko. Mniej więcej tak, żeby było na środku naszej karimaty. I oczywiście można raz do jednego, raz do drugiego, gdzie wam będzie wygodniej. Uwaga. Jeżeli krzesło jest za wysokie, nie ma problemu, można je odwrócić. Wtedy położymy tą stroną, tak? Natomiast pokazuję, jak konkretnie należy wykonać ćwiczenie. Wyprostowujemy sobie nogi i próbujemy raz z jednej, raz z drugiej strony atakować nasze krzesło. Możemy też skorzystać z kąta prostego, które krzesło nam wytwarza. Możemy sobie położyć właśnie w ten sposób krzesło, jeżeli chcemy wykonać poprzednie ćwiczenie, tak? Jeżeli ono jest dla Was za wysokie, na przykład macie bardzo wysokie krzesło, no to wtedy w ten sposób sobie próbujemy przykładać, tak? Następne ćwiczenie. Opieramy sobie w ten sposób nogi i próbujemy sobie złapać tutaj kąt prosty. Nogi są oparte i raz jednym łokciem, raz drugim kierujemy się do naszego kolana. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć i dziesięć. Jesteśmy sobie na brzuchu. Próbujemy się mniej więcej przysunąć tak, żeby wystawała nam klatka piersiowa. Jesteśmy w tej pozycji. Próbujemy sobie dwanaście razy podnieść klatkę piersiową. sześć, siedem, osiem, Dziewięć, dziesięć. Raz i dwa. Dużo trudniejsze jest oczywiście wysunięcie się dalej. Natomiast tutaj warto zwrócić uwagę, żeby ktoś wam pomagał, tak? Przykładowo brat, siostra, mama, tata, żeby wam przytrzymali nogi. I wtedy wysuwamy się nieco dalej. Dla pleców jest to większe obciążenie, prawda? Więc należy uważać. Można zrobić trzy cztery powtórzenia, bo jest to dużo trudniejsze. No dobra, trzymamy sobie jedną nogę na jednym krześle, drugą nogę na drugim krześle. Próbujemy sobie zrobić podpór przodem. Jesteśmy w tej pozycji. Raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa i raz, i dwa, i raz, i dwa, i raz, i dwa. No i słuchajcie, zrobimy sobie ostatnie ćwiczenie, jeszcze jedno na plecy. Spróbujemy sobie teraz raz, dwa, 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 raz i dwa. To jest bardzo fajne ćwiczenie, bo ćwiczymy tutaj nie tylko nasze mięśnie grzbietu, ale także mięśnie skośne brzucha.
Troszkę się zasapałem. Jestem trochę spocony nawet. Liczę na to, że wy też będziecie tak samo zmęczeni jak ja, bo to znaczy, że daliście sobie po prostu wycisk. Do zobaczenia niebawem. Ćwiczcie. No i może już niedługo spotkamy się w szkole. Baron, chodź. A ty jak baron ćwiczysz ze mną? Chyba nie.